No cześć, z tej strony Andrzej. W tym odcinku opowiem Wam trochę o oprogramowaniu, które się nazywa AIDA64 Extreme Edition. To jest wersja trialowa, trial version, czyli próbna na 30 dni. Tutaj mam, kiedy upływa. Dzisiaj jest 30, dzisiaj ją zainstalowałem, żeby Wam pokazać. Jest to następca takiego znanego oprogramowania Everest, który był darmowy do użytku domowego, ale tak jak mówię, możecie zawsze ściągnąć wersję trialową, czyli próbną i sobie zobaczyć, co macie dokładnie, co jest w waszym komputerze. Więc tak, macie tu różnego rodzaju kategorie, jak na przykład komputer, motherboard, czyli płyta główna, system operacyjny, wyświetlacz, multimedia, sieć, bezpieczeństwo i tak dalej. Więc jeżeli wybierzecie pierwszą kategorię komputer i macie tu summary, czyli podsumowanie, to widzicie różnego rodzaju dużo informacji na temat swojego komputera. Na przykład widzicie, że używacie, jaki system operacyjny używacie, Microsoft Windows 7 Home Premium, prawda? Jaką wersję Internet Explorera macie, na przykład 9.0. Jaką wersję DirectXa macie obecnie 11. Jaka jest nazwa komputera w sieci, laptop 1. Jaki użytkownik teraz uruchamia, Andrzej, prawda? Jaki jest e-mail adres powiązany z waszym oprogramowaniem do wysyłania maili. I teraz możecie się dowiedzieć czegoś na temat własnej płyty głównej, na przykład jaki jest procesor w środku, na przykład Intel Core i5 430M, jaka jest nazwa płyty głównej, Lenovo 0679, jaki jest chipset, Intel HM55. Tu pokazuję, widzicie, to jest wersja trialowa, dlatego pokazuję dwa razy Corsair, bo to są sloty pamięci, mam 8 giga. Zaraz pokażę Wam gdzie, ale tu jest napisane na przykład wartości timingów 87720, więc to jest bardzo ciekawe, jeżeli ktoś podwyższa sobie te timingi za pomocą oprogramowania. Tu macie wyświetlacz, czyli jaką macie kartę graficzną. Ja mam Nvidia GeForce 310M 512 MB. Jaki macie monitor. No akurat tu pokazuję laptopa, prawda? Ten ekran to jest LG, Philips. Ja używam też drugiego monitora, ale nie pokazuję, patrzę na HDMI. Tutaj macie dysk, ale trialowa wersja nie pokazuje wszystkich informacji. Dobrze, przejdźmy na przykład na sensory. O, tutaj macie fajne, ciekawe sprawy, jak pokazują temperaturę, jaka panuje teraz na procesorze waszym, 69 stopni. Na pierwszym rdzeniu jest 69, na drugim 65.
Tutaj macie GPU diod, czyli to jest karty graficznej, procesor 73 stopnie. Obecnie jakie jest napięcie na waszej baterii w laptopie. Po drugie, jaki jest pobór mocy procesora? 10 W, czyli nie jest tak dużo. I teraz w jaki sposób jest bateria ładowana teraz? AC line, czyli przy użyciu normalnego wtyku gniazdka, prawda? Teraz tutaj macie motherboard, czyli płytę główną. Możecie się dowiedzieć bardzo szczegółowych informacji na temat waszego procesora, czyli w tym nazwy. Po drugie, tutaj macie mnożniki, czyli przyspieszanie tego procesora, na przykład od 9 do 17. Tu jakie ma instrukcje, prawda? 64-bitowy widać tutaj, prawda? I inne instrukcje. Możecie pisać oprogramowanie po prostu. Jaki poziom pamięci cache posiada, prawda? Jaka jest technologia. Tutaj i pokazuje, w trialowej wersji nie pokazuje, ile milionów tranzystorów jest w środku, ale tutaj mamy 32 nanometra, taki wielkość, więc bardzo, bardzo malutka. Tutaj jest, kto jest producentem, Intel Corporation. Tu ile mamy rdzeni? 4. I tutaj użycie każdego rdzeni. I pokazujemy. Teraz CPU ID. Mamy informacje też różnego rodzaju, na przykład Thermal Design Power 25 W. A teraz tak, jakie mamy instrukcje? 64-bitowe instrukcje są, czyli możemy uruchamiać Windowsa 64-bitowego i tak dalej. Nie chcę się tutaj zagłębiać, ponieważ wiele osób, nawet ja, nie wiem do końca, co oznaczają te wszystkie instrukcje. Więc tak, tutaj motherboard mamy, ile mamy pamięci i pokażę Wam obsługa DDR3, prawda? I teraz pokażę Wam memory i teraz tutaj mam fizyczna wielkość, ale SPD to jest to coś, co interesuje Was odnośnie pamięci i tutaj macie, że obecna pamięć w laptopie to jest DDR3 1066, a normalna, prawdziwa wielkość w megahercach to jest 533. Po drugie mamy dwa banki pamięci Po 4 giga, pamięć Corsair XM, tak. A co tutaj jeszcze? Producent pamięci Corsair Incorporated. Chipset. I teraz chipset Wam pokazuje, ile macie pamięci. 8 GB. Jakie są maksimum memory amount, czyli możecie mieć maksymalnie 8 GB pamięci na ten chipset Intela. Tutaj macie, jak się nazywa północny mostek, jaka to jest platforma, jakie są obsługiwane typy pamięci, jak kupujecie pamięć, na przykład DDR3 800, DDR3 1066. I tutaj macie różnego rodzaju innego szczegółowe techniczne. I teraz tak, macie tutaj ile ja mam pamięci, więc tak, w gnieździe pierwszym mam 4 GB, DDR3 1066, DDR3 SDRAM, w slocie drugim tak samo 4 GB, czyli razem 8. Tutaj macie graficzny kontroler, jest Intel HD Graphics, ale jest on wyłączony, ponieważ ja posiadam oddzielnie na PCI Express 2016 Nvidia GeForce 310, dlatego jest on wyłączony. No i tak jak mówię, tutaj macie wersję BIOSa, system BIOS Date, prawda, 28 stycznia 2011 roku. I jeszcze ciekawy system operacyjny, no to tu pokazuje na przykład wersję oprogramowania, prawda, numery. Co tu jeszcze ciekawego? No w sieci na przykład. W sieci pokazuję Wam fizyczny adres każdej z kart sieciowych, na przykład karta bezprzewodowa, fizyczny adres. Więc jest to bardzo użyteczne narzędzie, ponieważ tak jak mówię, żeby wydobyć takie informacje, musielibyście zrobić to w ten sposób: Control Panel, Network, Network Sharing Center i kliknąć tutaj Details i dopiero byście, pokażę Wam, jaka jest różnica. Przerzucę tutaj to okno i ile musiałbym okien otworzyć, żeby zobaczyć tą informację, jak fizyczny adres do tej karty 002682856352 002682856352, więc widzicie, a tu jest jedno oprogramowanie, które mi pokazuje wszystko. Oczywiście widzicie, trialowa wersja jest trochę okrojona, nie pokazuje wielu informacji, ale tak jak mówię, <clears throat> można, jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie kupić. Polecam to oprogramowanie. Link do strony producenta umieszczę w komentarzu do tego filmiku. Więc to wszystko w tym filmiku. Do usłyszenia i miłego eksperymentowania. Hej!